Siemanko, przedstawię wam grę Dragon Ball Xenoverse. I idziemy na misję. Sprawdzimy sobie, co my tu mamy. Piccolo, coś chce zobaczyć. Teraz zobaczymy, co tu jest. Udało ci się nieco wzmocnić, poznaję to po oczach. Dobra, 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 lecimy, lecimy. Możesz załadować dużej ilości. A, no, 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 moje słowa walki. Dobra, czas na sparring. Sprawdzę, jak sobie radzi z eksplozji zła. Coś mamy nowego. Samo zwycięstwo nie wystarczy. Zakończ eksplozję zła. Zrób to dobrze, a nauczę cię nowej umiejętności. No i chcesz to zrobić, czy nie? Dobra, okej. Ma sporo umiejętności, ale musisz się nauczyć słuchać. O co chodzi? Chcesz przeprowadzić próbę? A nie wybierasz eksplozji zła? To głupota. No nie wiem, trzeba chyba ustawić eksplozję zła, tak? To zaraz sprawdzimy sobie. Bierzemy e, personalizuj. Zmień wyposażenie, zmień ustawi zestaw umiejętności. Wzmocnij atrybuty. Czekaj, gdzie to, y, to będzie tak, tutaj. Aha, eksplozja zła. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Nie, nie ma tutaj, dobra. Eee, <clears throat> dobra. Eksplozja, o jest, jest eksplozja zła, dobra. Tu ustawimy sobie. Dobra, okej. Teraz sprawdzimy, czy będzie. Dobra, ziomek. Udało ci się nieco wzmocnić, poznać po oczach, dobra, to to samo. Lecimy dalej, lecimy, lecimy. Okej. Jest, mamy. Okej, dobra. Czekaj, sprawdzimy tutaj. Dobra, szkolenie u szatana Piccolo to nie przelewki, ale zalicz test, aby nauczyć się nowej umiejętności. Pokaż szatanowi Piccolo swoje eksplozję. Dobra, okej. To z... bierzemy to. Dobra, wchodzi teraz mój kumpel. Muszę lecieć. Cześć, siemka.
Siemanko, Kos Mal z tej strony. No, tak jak kolega mówił dzisiaj, zaprezentujemy wam grę Dragon Ball Xenoverse. No tak o... Muszę pogadać, czy to za gra jest w ogóle. Dobra. Ciekawe, czy on mocny jest jakiś. Nie mogę żadnych tych, super. Skubaniec, trochę nawet. No ale go cisnę, kurwa. Pek. Który to jest eksplo eksplozja dwa, czy to było? Aj, nie mogę. Ło.
Ładuj eksplozję zła.
Czekaj.
Q musisz nacisnąć, nie? No, dawaj. Dobre. Dobry atak.
No nawet. Kurwa, ale silny on jest strasznie.
No. No nauczyciel to, nie? Co?
Ba!
Je, o kurwa. Dobra.
No to, no to takie coś.
No.
Jeszcze raz. Dobra.
A to musisz się zbliżyć do niego.
Tak?
No.
To tak coś.
I teraz tak pierdolnij. Zbliż się i zajeb z tego.
Po...
O.
Dostał. Jak on to robi?
Ale nowa mapka jest, nie?
No, no jest nowa, wcześniej tej nie było.
Bo, no, może odblokowana będzie właśnie.
Szkoda, że tylko to jest jedna, to jest jeszcze ta wada tej gry, że na dwóch nie można sobie w to popykać.
No, no to online, to my mamy pirata teraz.
Niestety.
Ściągnęliśmy z neta. Na piracie jedziemy.
No.
<laughs>
No ale tak o nawet, że sobie w takowe dwóch popykać, ty na Joyu.
No ale wiesz, tu inna gra.
Co on tak wysoko?
Dawać eksplozję.
Las. Raz, wiesz.
Ale słabo coś, mało traci.
No bo trzeba polepszać wszystko. Kurwa, jak podleciałem. Czas się marnować czas po kolejnym czasami, których cię nauczyłem.
No. No to musi z eksplozji walić.
<laughs> No. Skubaniec, no. Aj.
Kurwa, użyć to. Może, może wziąć?
Dobra, radę, no.
Może wziąć w ogóle.
Dobra, ale on ma mniej, dobra, radę.
No.
Kurde.
Ty. <clears throat> Lecisz go, kurwa.
Gisz, aj.
A.
Nie. Nie biorę.
Zapierdol mu teraz ostateczny cios tego.
Nie.
Wal.
Kurwa.
No kurwa, ty.
Dam radę, dam radę.
Jedziesz go teraz. Z tego bliżej, bliżej, dwa, dobrze.
To jest.
Jeszcze raz.
Dostał.
Kurwa. Nie masz energii.
Ja zdechniesz.
A, dobij go.
Kurwa.
Kurwa, syn.
<laughs>
Pa. Lecisz go teraz tego.
Jest!
O, jest kurwa.
Zginął. Koniec.
No.
Udało się. Dobrze, zapamiętaj to. Dobrze, mistrzu.
No jak kurwa?
<coughs> Zaliczone.
No.
Klasa A! Kurwa.
Pa, no.
<laughs> O, kapsułkę dostałem.
Kapsułki dostałeś. Umiejętność to.
Umiejętność jakąś, kurwa, nie przeczytałem. Dobra, idę jakąś misję zrobić, zobaczę. Zrobię jedną misję. Później ty se, jak chcesz.
Zobaczysz.
Dobrze, tylko nareszcie uda ci się udało opanować Eksplozji dwa.
Muszę lecieć zaraz.
Ale niech ci sodówka nie bierze do głowy, to wciąż tylko podstawy. Super wybuchowa fala, której udało ci się nauczyć, przerywa ataki wrogie i jego ruchy. Użyj jej kilka razy w walce, aby się jej nauczyć. Wzmacnij się, a nauczę cię nowych ciosów. Będę tu na ciebie czekać jak zwykle.
Dobra, nara.
Na razie.